Dwa.
Witam was wszystkich bardzo serdecznie w odcinku Maxa i Admirosa. Ja nie nagrywam niestety, bo mój internet lami jak zwykle. Z tej strony Chucken. Kropka. Gramy z Maxem, Admirosem i Marcinem Elektronicznym w Uno.
Ale Chucken, czemu
Jej!
Jej! Dzień dobry.
dyskryminujesz ze względu na nie na nagrywanie? Ja też nie nagrywam.
No właśnie.
No
<laughs> Chucken
Czuję się
to ty też.
zabrał cały fame dla
zdyskryminowany.
No to ja i Marcin nie nagrywamy, jesteśmy gościnnie u Maxa i u Admirosa.
siebie.
I tak się podam do sądu o dyskryminację.
Witamy. Witamy was serdecznie.
Ojej.
Zaczynamy.
<laughs>
Dobra.
Mam nadzieję, że wszyscy wiedzą, jak się gra w Uno.
O,
Ja tak razy drzwi.
Pierwszy odcinek w Uno z ludźmi, moi
ja wiem.
Uno w uno.
drodzy.
Czyli Max znalazł przyjaciół.
W końcu, tak!
Czyli inaczej gramy w Makao.
<laughs>
Yeah, boy.
Dokładnie.
Okej, Chucken.
A to są takie gry. A ja to
Dobra.
<laughs>
są karty z takim kółkiem przekreślonym.
<coughs>
Z czakiem trzym?
Takim kółeczkiem przekreślonym.
Z jakim?
Pominięcie kolejki.
Czyli blokujesz kogoś.
Max, bo
A takie dwie strzałki się mijające?
Tak, spokojnie, spokojnie.
Tak jak ja.
Zmiana kierunku grania.
Tak.
Okej.
I pamiętajcie, jeżeli macie do rzucenia dwie karty i rzucacie jedną, to najpierw kliknijcie na Uno w prawym rogu.
<laughs>
<clears throat>
Dlaczego cztery karty wziąłem nagle z dupy?
Tak.
No bo ci Chucken położył czwórkę.
Aha, okej.
Musisz się nauczyć kart, Marcin.
Dobra. Myk. <laughs>
No come on.
Mogło być gorzej, Chucken.
O!
Na szczęście tutaj chyba gramy w ten tryb, gdzie można się zamieniać kartami.
Czemu znowu...
Nie, wyłączyłem to.
Ej, ale ja mogę się mam kartę, żeby odrzucić, nie mogę się podatkować, ale z dupy to jest tej.
Nie. Nie.
No bo nie może, bo ci pominął kolejkę.
Ale ja też, ale mam w Makao jak masz kartę pominięcia kolejki, to się możesz odbić. Ale bez sensu to jest.
Tutaj nie ma odbicia.
Ale to jest Uno.
To jest Uno, nie Makao.
Ta gra jest bez sensu.
O ty cholero jedna!
<laughs> Ta gra jest bez sensu i zablokował Maxa.
No bo jest bez sensu.
No właśnie.
No come on, Admiros.
Ta gra jest bez sensu.
Dobrze, blokuj go.
Blokujemy.
Ta gra jest bez sensu.
No Marcin!
<laughs> Co to jest?
No!
Jejku.
Serio!
No ta gra tak naprawdę ma sens. <laughs> Ja już nie mam tych kart z blokowaniem.
Kurde. Marcin, nie waż się mnie blokować.
<laughs>
O!
O,
O, no nie.
Nie! Najgorszy kolor.
może być, może być.
A ciekawe...
Uuu.
Come on.
A nie, nie gramy na to, dobra.
Nie gramy, nie gramy, nie.
Okej, dobra, już.
Gramy.
Mówię, dostanę karty Maxa.
O! Gramy zwykły Uno.
O nie.
Że tak powiem, takie większe zasady to dajemy. O, damy sobie potem. I pamiętajcie, jeżeli ktoś nie krzyknie Uno, to wam się pojawi wykrzyknik w prawym dolnym rogu i trzeba jak najszybciej go nacisnąć.
Wiem, graliśmy z Admirosem.
A ja muszę krzyknąć Uno, czy muszę nacisnąć ten guzik?
Dlatego tłumaczę Marcinowi tak naprawdę. Nie, najpierw naciskasz Uno, potem rzucasz ostatnią kartę. Znaczy przedostatnią kartę.
Admirosku.
Halo, sowa.
Cześć.
O.
O ty!
Ale można oszukiwać, bo ja mogłem coś rzucić, a dobrałem. Da się tak zrobić, okej.
Tak, można.
A to nie jest oszustwo.
Okay. Nie.
Uno, panowie?
Co to ma być za Uno?
No.
O, no, o, dobrze.
Chucken, odwróć kolejkę, proszę. Odwróć, niech ktoś odwróci kolejkę.
Uno!
Co?
<laughs> Uno?
Nie! What?
Marcin, cała nadzieja w tobie.
Marcin,
Nie.
Nie!
rzuć coś Maxowi, czego nie ma.
Zielony, zielony.
Nic nie mogę rzucić.
O, dobrze.
Cholera!
Przykro mi, Chucken, ale nie mogę do tego dopuścić.
Dawaj, dawaj byle jaki, proszę cię.
Ale mu rzucił.
Okej.
A, jest!
Nie, fuck! Miałem zielone!
Ale mu rzucił.
Wow.
Fajnie, że zdradzasz. O, Marcin, ty cholero jedna.
Łykaj, Max. Łykaj.
Zaczyna się.
O, ej, i nagle Admiros ma najmniej, no jak to jest?
Dobra. <laughs> Jak to się stało?
Właściwie to jest szóstka czy dziewiątka?
Ty cholero jedna!
To mnie
Wow.
Dziewiątka.
zastanawia.
Dziewiątka. O, a!
Nie!
Jest! Mam cię!
Nie słyszałem.
<laughs> Mam cię!
Zrobiłem odwrotnie! Zrobiłem odwrotnie!
Mam cię, chamie, ty.
Ale mówię, może się zbaguje i zdążę kliknąć.
<laughs> Nie ma. Sorry, Admirosie.
O, no dobra, trudno. Przeczekam to.
Pomijamy.
No,
Okej.
No, czekaj.
Hucken.
Okej.
<laughs>
Oj, Chucken.
Okej. No dobra, dobra, dobra.
No dobra.
Będzie mało punktowana runda raczej.
No dobra.
Cholera jedna.
No!
Uno!
Jak?
Spokojnie, Chucken, jestem przygotowany na to.
Cholera!
Uno, duo, tre, quattro.
Marcin, kładziesz mi takie karty, które ja nie mogę zagrać potem.
No życie.
Admiros rzucił znowu plus 4.
Admiros.
Nie, nie mogę! Dobra, nie mogę.
O
Dobra.
Skończył!
ty cholerko, no.
A nie, nie skończył, dobra.
Już myślałem, że skończy.
Wow, wow, mam ścinę gry.
Okej.
Wait, what?
Znowu uno.
O!
Super. 4 karty, FGA.
Kurde, ja nie mam czym rzucić, no.
Dobrze.
Uno.
Jaki on może mieć kolor?
Takie z dupy mam te karty.
No nie!
Nie!
Chyba skopałem.
No właśnie.
Nie no, come on.
Chyba jednak nie skopałem.
Jest, dobrze, dobrze! <laughs>
Ale jakby Chucken miał, to...
No to koniec. A teraz może być dobrze punktowane, bo no macie dużo kart.
Dobra.
W sensie jak dobrze punktowano, o co chodzi?
No bo im więcej kart, każda karta to jest jakiś punkt, tak? Karty specjalne masz chyba 10 punktów, numerki kart, cyferki masz normalnie tyle ilość punktów.
Co?
Ej, Admiros.
Admiros!
Wiem, spokojnie.
O, dziękuję.
Ja czekam do ostatniej chwili. No nie miałem nic innego do wyboru.
Dzięki.
No, come on, co ja zrobiłem?
Uno.
Mogłem dobra.
<laughs>
A!
No groj!
Admiros!
Dobra, dobiorę.
Co ty nie masz nic?
Grę mi ścięło.
Hucken!
Play.
Ty cholero!
Dziwne.
Ojoj, Maksiu.
A, nie mogę. 0.
Ja też muszę dobrać.
Uuu.
No i baja.
No i gitara, super. Siódemeczka.
O, bardzo ładnie.
<clears throat>
No, come on.
Uno.
No.
Tra la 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 la.
No, dziewiątka.
Nie.
Dziewiątka, okej.
A dobra, może być.
O!
Nie!
<laughs> Bez!
Chucken!
Wygrał.
Dałeś mu to zrobić!
Ile?
Nie.
Tylko 67, tak? Mało punktów było, powiem szczerze.
No.
Mało, mało. No okej, kolejne rozdanie.
Dobra, tym razem pójdzie lepiej.
O Jezu, jakie ciulowe rozdanie. I już zamiana kierunku.
Kto zaczyna?
Już? Jejku.
Admiros?
Admiros.
Dobra.
Dziewiątka mówisz. No dobra, niech będzie.
To jest dziewiątka w końcu czy szóstka?
Tak, no bo jest kreska na dole, to jest 9.
Kreseczkę ma.
A.
Dokładnie. To nie jest szóstka pod daszkiem.
Nie, <laughs> na pewno nie.
<laughs>
<coughs>
Lecą zielone, okej, dobra, dobra.
Okej. A! Za to, że wygrałeś!
O ty cholero!
<laughs> Teraz będzie plus...
Teraz musimy udupić Maxa.
A, plus 2. Tak jest.
Spadajcie, no come on!
<laughs>
To jest
Ty jesteś w tą grę najlepszy, to musimy się fokusować troszkę na tobie.
nieprawda, nie jestem najlepszy.
Ale jakbyśmy grali na żywo w Makao, to bym was odwalił.
No na bank, na bank.
Mhm.
Chcecie przekonać?
Nie. No rzuć coś, Marcin, rzuć. Nie masz zielonej? O, dobrze wiedzieć.
Jak nie mam.
A masz, aha, okej. Potrafił. Cholera.
O, come on. Dobra, na szczęście mam.
<laughs>
O kurde.
Okej, dziewiąteczka.
O, Chucken nie ma niebieskiej.
A, <laughs> Chucken.
Dajcie się.
Chuckenik nie ma niebieskiej, dobra.
Ale Admiros ma tylko 3 karty już tej.
Hop.
Nieprawda, bo dwie.
<laughs>
Dobrze było, jakbyście odwrócili kolejkę gry, powiem wam szczerze.
No.
Niech ktoś to zrobi.
No ja niestety nie mam takiej możliwości.
No, nie!
Czekaj teraz. Uno!
Jaki on może mieć kolor? Cholera.
<laughs> Nie wiadomo.
Czerwony prawdopodobnie.
Nie wiadomo.
Wątpię. Nie będzie miał czerwonego. Marcin, on nie ma czerwonego chyba. O Jezus.
O.
Chyba skopałeś. Chuckenik.
Dlaczego?
I...
Dupa.
Ja! <laughs>
Dobra.
<laughs>
Marcin, przepraszam.
No ej, ty żydomasonie!
No musiałem, nie miałem nic innego, no.
To mogłeś kartę wziąć.
Nie, no jak to się pozbyć kartę, come on.
Dobrze, zapamiętam sobie.
<laughs> Tu nie gramy drużynowo.
Kurde, znowu mam dużo kart.
Uuu, 3 karty to nie jest dużo.
No już miałem jedną, to już było takie, już wygrywam, wygrywam.
No tak.
Kuźwens.
Oj, Chuckenik nie ma zielonej.
O!
Serio?
Play.
Uuu.
O.
Uuu.
Uno.
Max ma Uno.
Nie, Max. Max nas kurde.
Jaki mogę mieć kolor?
Max jest za dobry.
Och, jaki mogę mieć kolor, no?
No. Dzięki, bo przynajmniej nie miałem kart.
Na pewno nie zielony.
No skąd wiesz?
<coughs>
Nie wiem.
Aaaa!
<laughs>
<laughs> O Jezus Maria. Mhm.
Ja pierdzielę, no co to ma być?
Chucken nie ma żadnej zielonej. <laughs> O!
Chucken. Dziękuję I Max nie ma niebieskiego. A, nie. Dobra, Max nie ma niebieskiego i zielonego.
<laughs>
Ale ma za to czerwony.
On ma czerwony, on ma czerwony.
Nieprawda, mogę blefować. <laughs>
Okej.
Dzięki, Max.
Spoko, spoko, zawsze do usług.
Dajcie żółty.
No, niestety.
Aaaa! Bum!
Okej.
Uuu. No, Czakenku.
Mech.
Kuźwa.
Nie ma czerwonego, okej.
<laughs> Chamy! Parszywe.
No, Max, ścigamy się.
O się!
Mech.
Wyrzuć coś sensownego, Admirosie.
Tak! Tak!
Nie!
Zdecydowanie to jest...
Zrób żółty, Admiros!
Nie!
Zrób żółty!
O!
Czerwonego!
Zjebałeś.
Coś ty narobił!
Żółty zjebał.
Najlepszego! O mój Boże!
Idealnie! Idealnie! O!
Ja pierdzielę.
Dobrze. Ale mnie udupiłeś teraz. <laughs>
<laughs> O to chodziło.
No.
A, zmieńmy troszeczkę kolejkę.
No kuźwa, musisz.
<laughs> Tak muszę.
O, przynajmniej.
O, no w sumie nie wyszedłeś tak źle.
Wyszedłem na zero.
Nie!
<laughs> A masz?
A, czemu?
A masz, chamie! Za tamto.
Poczekaj, odegram się.
A jeszcze sam zmienił kierunek, nie?
O.
O, Czakenik tylko dwie. Fokusujemy.
Jasne.
No dobra.
Dobra, może to?
Będzie miał. A!
Yeah, boy.
O!
Nie!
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 Tak!
A, dobrze Marcin zrobiłeś.
A przynajmniej.
Dobrze, dobrze zrobiłeś.
No, kurde.
Cholera.
<laughs> Uno.
Zmieńcie mi na kolor... Ej, zmieńcie kolor na zielony albo na niebieski.
On nie ma żółtego. Chucken nie ma żółtego. Rzucaj żółtym, Marcin.
<laughs>
Dobrze, bardzo dobrze.
Okej. No dobra.
<laughs>
Niebieski.
<coughs> Fuck you.
Tak!
<laughs> +2.
Ta gra niszczy przyjaźnie.
Siódemeczka.
Marcin, przepraszam.
No.
Czyż do masonie?
No musiałem, no! O!
Nie!
Mówiłem.
Jest!
Nie!
Odbił!
Jest! Jest!
Jest!
Jest!
Jest!
Czekałem!
Jest! To było piękne!
8 kart poszło do Maxa.
To za piękna współpraca!
Wow.
Jakby Admiros nie odpowiedział, ja bym to wygrał, bo miałem żółtą!
A, dobrze, Admiros!
Max!
O.
Ale to nie no!
A masz jeszcze! <laughs>
A nieprawda!
A może się odbić?
O kurde.
A ja muszę łyknąć. Ja łykam.
O.
Ale mnie załatwiliście.
<laughs>
<laughs>
O, blokada, spoko.
No way.
Jesteś pojechany jak żółwiem o trawę.
<laughs> Jak poodbijali.
No co? Max, czemu dałeś tą cholerną blokadę?
Bo wiedziałem, że nie masz karty. O mój Boże.
On też nie ma.
Nie mam.
7.
<coughs>
To było zagranie.
Fucking.
<laughs> Nie, nie ma żółtej, dobrze. <laughs>
O.
Uuu, a jednak ma szóstkę, patrz. Marcin przebija.
Co?
Kurde.
Przebija.
No przebija.
U.
Siemanko.
<laughs> Echo.
<laughs> Oj, to będzie długa rozgrywka, tak coś czuję.
No, a gramy do 300.
Ścina jakaś.
Chucken.
Uuu.
Siódemeczka, ojej. Bardzo ładnie. Zmieniamy kolor.
I jasne.
Na rękę? O, pięknie!
Biorę. Jeszcze, dla mnie to idealnie.
Cholera, będzie miał Uno!
Yeah, boy.
Oh no!
O!
Ty chamie!
Chucken. I co on teraz może mieć?
Nie wiem. <laughs> Nie.
Nie masz niebieskiego.
Kurde, no musiał.
Nie miałem nic innego w sumie. Co mogłem zrobić?
Hech.
Kurde!
Uno.
Dalej nie masz niebieskiego.
Nie ma niebieskiego.
Nie ma niebieskiego.
Oh shit.
<clears throat>
Nie ma niebieskiego! <laughs>
Fuck you.
<laughs> Jak się skupiają na tym.
O.
Ej, ej!
Co?
Co się dzieje?
What? What?
Co się stało?
Chucken disconnected!
Chucken disconnected!
Co?
O.
Ale twój internet.
Bo nie krzyknął Uno.
Twój internet, Chucken.
Mój internet lami.
<laughs> Mamy bota.
<clears throat>
O.
Max, jedziesz.
Mamy teraz Lunę, no świetnie.
Och, Luna.
Fuck it.
Chuckenku!
Co tak spowolniło mi internet?
Nie mam pojęcia. Może...
Dziękuję, Admirosie, nie trzeba było.
No spoko, nie ma problemu.
<laughs> Spokojnie, zaraz się... O, jeszcze raz ojedzie. O, brawo, Admiros!
Dało mi się.
To będziemy musieli zrobić teraz w ten sposób, że sobie wyjdziemy z tej rozgrywki.
Tak jest.
Także sorry, sorry, Winnetou. Quit. Tak.
Quit.
I zrobimy sobie grę.
Czekajcie, ja szybkie ZW.
Dobra, dobra, spokojnie.
Okej.
Classic match.
<clears throat> Będzie montaż.
Będzie montaż, no.
<laughs>
Klasyczne Uno, no bluffing, odbijanie. Okej. <laughs> Żeście mnie załatwili tym odbijaniem, nie? To było mega. Po małych problemach Chuckena wracamy, teraz gramy sobie jedną rundę, czyli kto teraz wygra tą jedną rundę, ten wygrywa cały odcinek.
Tak jest.
Cały odcinek jest jego. I bez zmian, takie same zasady. <clears throat> I zobaczymy.
Dobra.
Classic one round. I o, ale
O, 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 ale
Mech.
rozdanie.
ładnie.
Ale rozdanie.
I od razu dwie karty dla Maxa.
<laughs> Ojejku.
Chciałbyś.
Co? Dlaczego?
Bo mogę, bo mogę.
To niezły starć.
<clears throat>
Bardzo ładnie. Sorry.
O!
<laughs> Admiros nie zacznie w ogóle.
<laughs> Nawet nie będę miał się ruszyć.
<laughs>
I blokada? Czyżby?
Nie no, nie mam. No właśnie nie mam.
Nie, dobra.
<laughs> Nie mam niestety.
No to trójeczka.
Przynajmniej nie w tym kolorze.
Okej.
Ojej. <laughs>
Okay.
Czekaj, dawaj dalej.
Fuck you.
<laughs> O.
Musiałeś czerwoną dokładać?
No, niestety. Play of course. Naturlich, jawohl.
Absolument.
Ja.
Zagrajmy tak.
O. O.
Okej.
Uuu, ósemka. Uuu, dziewiątka. No to zmieniamy. Kurde, będzie szybka runda chyba.
A ja.
Jejku. Ja mam tyle kart, nie wiem co robić teraz.
O, co rzuci Admiros? O nie! Aaaa!
Trafiony!
Chciałbyś.
Co? Jaki to był jaki blef tu poszedł.
Uno.
<laughs> Oh no! Co rzuci? Co rzuci Admiros?
Nie!
Dobierze.
A!
Dawaj, dawaj!
Szybko!
A!
Cholera!
A nie masz tego, dobra. Uff.
No. No nie mam.
Już się bałem.
<clears throat>
No nie mam niestety. O, dobrze!
O, dzięki, to mi wyjdzie na plus.
O!
Te? Zobaczymy.
Tak, czyli nie masz zielonych.
<laughs> Ty cholero!
<laughs> Oj.
O nie!
O nie, no nie, come on.
O, w sumie dobrze wyszło.
Patrz, Marcin, ej, Marcin, co ty robisz? O nie!
<laughs>
To ja.
No masz dwie karty tylko. Pamiętaj o naciśnięciu UNO. Przed daniem karty, okej.
A. No niestety.
O!
<laughs>
Teraz się będą wymieniać.
Tak, to by było najlepiej.
Nie, już nie.
<clears throat> Okej.
Uno.
O nie, Max ma Uno.
<clears throat>
A no mam. I teraz jaki mam kolor? Hmm? O, może niebieski? O, a może zielony? No. O, ty Ty.
Nie masz niebieskiego.
<laughs>
<laughs> I tak nie mogłem nic zrobić. <clears throat>
Ty cholero.
Marcin, ty chyba naprawdę nie lubisz Chuckena. <laughs>
No!
Oj. Dobra.
Really?
O, dalej nie masz niebieskiego. Jejku.
You faggot.
Uuu.
You ugly faggot.
Co? O co ci chodzi?
Super.
Co ty, czekaj.
Jak ty do mnie mówisz?
On ma żółtą.
Mów polskie kurwa, nie fuck, bo ci wytną
Max ma żółtą.
No mam jedną żółtą, masz rację.
ci.
Fuck.
I Uno.
Mam jedną żółtą, tak.
Okej.
Weźcie odwróćcie kierunek.
No!
No, żebym miał taką kartę.
Tak! Odwróć kierunek najlepiej. No Marcin. O, ho, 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 matko!
<clears throat>
Zielona, dobra.
No Admirosie, od ciebie zależy.
No nie.
Jaki mam kolor? Strzelaj. Nie.
<laughs> Trafiłem, <laughs> jakiego nie masz.
Nie. No, ale...
No Uno. No skurczy no.
Jest. Okej, trafiłem, dobra.
Skurczy kotek.
Okej.
Ja ci się odwdzięczam, Marcin.
<laughs>
Ojejku.
Ja się odbijam.
Marcin rzuci +2.
Nie!
Jest! Jest!
Tak ma
Ładnie.
Brawo!
Tenisko.
Ale mnie załatwił!
Ładnie.
Ja sobie dobiorę.
Znowu, serio, to odbijanie jest cholerne, nie? O, no.
Niebieski, dobra.
Cieszy ucho.
Proszę. Nie.
Sorry! Sorry.
Mech.
Mech.
No i znowu poszedłem spać.
<laughs>
O! Znowu mamy Lunę.
Chucken!
Luna będzie grała za ciebie.
No, mój internet jest kurna dzisiaj z...
Nie chcemy! Nie chcemy grać z Luną, chcemy grać z tobą.
No.
To powiedz to mojemu routerowi.
Luna oszukuje.
Router, chcemy grać z Chuckenem.
<laughs>
<laughs>
O, jak pięknie. Bardzo ładnie.
Okej. Spoko, biorę to.
Okej.
Kurde, Luna jest mądra. Serio?
No.
Admiros, no. Co ty robisz?
No co ja poradzę?
Co ty mi robisz tutaj? O tak, załatw Lunę. Dobrze. Tak jest.
No i o to chodziło.
Przejęła nam Chuckenka, to niech teraz zginie. Okej, okej. No, idziemy na remis. O, wszyscy po trzy. Tylko Luna biedna. Cholera.
No.
No nie no, serio!
Ło, same czerwone. Nie, nie.
Patrz! A, mam cię!
Nie! Znowu! Nie, czemu tego nie klikam?
<laughs>
Nie. No gra jest cholerna.
Mam cię, ty. No.
Uno!
O! Niebieski mówisz, tak?
Czyli ma pewnie niebieskie.
Czy może blefujesz, Marcin? O cholera, o cholera.
Sprawdźmy to.
Ryzykować ryzykuję, ciul. Jest!
<laughs> Nie miał.
Jest, dobrze.
Dobrze.
O ty.
Och, znowu on.
No nie.
Dobra, na spokojnie. A!
Kurde, wygrał. Nie? Okej, nie ma żółtej i zielonej. Teraz już ma, okej. Zero, czyli ma chyba ma czerwoną.
Mek.
Albo zieloną.
Tak mi się albo niebieski.
Oh shit!
Zielonej na pewno nie ma.
Rzucam. Nie, nie rzucam, nie rzucam tego, nie rzucam.
<laughs>
Miałeś czerwoną, chamie! Miałeś czerwoną, wiem o tym. A ja mogłem wrzucić czerwoną.
O! Dobra, gram tą kartą.
Kuźwa, no!
Co tu się dzieje?
Przegram. Przegłam to. A, Marcin nie ma zielonej. <laughs> Ej, no, ja cały czas dobieram, no dajcie mi coś porządnego.
Kurde.
No, może być.
<laughs> Siódemeczka.
<laughs> O, biedna Luna.
Plus 2.
Będzie Uno? Nie ma Uno, dobrze.
Nie ma. A zachowam ją sobie.
To już kolejna kolejka, kiedy ja muszę dobrać, no.
Zrobię inaczej.
Co to ma być?
<laughs> Bo z 5 takich kolejek miałeś.
No! Ale na szczęście trafiam, które mogę rzucić. Nie ma niebieskiej. Miał czerwoną, ham na 100%.
Nie, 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 nie. Uff.
Dobra, znów mam dwie karty.
Brawo, brawo. A, Marcin musi dobierać.
<laughs>
Okej. Haha, dobrze.
No nie, no to...
Bam! Nie ma.
Nie wygram tego chyba.
<laughs> U.
No come on, ile można...
O, o.
Play.
Nie, o, Jezu. Myślałem, że zmienisz kolor już, nie?
Piątka. No nie! <laughs>
Rzuć coś, Admiros!
No rzucam.
Tak, nie to miałeś rzucić. A, nie mogę skończyć.
O!
Ty cholero jedna.
Niezłe zagranie tutaj zrobił.
A masz.
Co?
<laughs> Tak. Okej, czerwone mówisz. Miał czerwoną dziewiątkę wtedy. Jakbym rzucił 0 czerwone, to byśmy przegrali.
Mhm. Jejku, teraz czerwone. No!
Marcin, nie trzeba było.
Uuu.
O, ho, ho, ho!
Ja też!
O, jest!
Czyżbyś miał czerwoną? Marcin, zmień ruch wskazówek. Nie ma. No. Uuu.
O, jest!
Kurde. Nie. Nie, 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 nie.
Kurde! Marcin!
Internet mi przyspieszył!
Jest! Chucken będzie!
Jej!
Ło!
To w następnym odcinku będziesz z nami.
Końcu. A come on.
Dobra, rzucam. <laughs>
Shit.
A nie ma czegoś takiego jak oglądaj?
No nie.
Nie.
No ty cholero jedna!
Smutno.
Marcin, myślałem, że jesteś moim kolegą. Czemu w ogóle się, Marcin, nie odzywasz?
A ta da są.
Bum!
Aaaa!
<clears throat> Bo kaszle,
Wygrałem!
Brawo.
kurde.
Jej!
Bo cały czas kaszle.
Brawo, Admiros.
<coughs> Z 1 megabajta pobierania poszło mi
Udało się!
Dostałem bonus jakiś za mecz, fajnie.
do...
Ja też. <laughs> Nie wiem, o co chodzi.
Ja też. Exit bonus.
Wygraliście już?
Tak, Admiros wygrał.
Wygrałem!
O, ładnie.
Jej!
Dobra, moi drodzy, to byłoby na tyle, jeżeli chodzi o Uno z ekipą. Mam nadzieję, że wam się podobało. W następnym odcinku postaramy się zagrać może innymi taliami. Może jakimiś z rabicami, może z jakimiś dodatkami.
Jej.
Mhm.
Ale na dzisiaj to by było tyle. Dziękujemy bardzo. Trzymajcie się. Cześć!
Na razie, cześć.
Hej.